Szok i niedowierzanie. Konfederacja chce unieważnienia wyborów parlamentarnych. Nieprawdopodobna sytuacja. Dzisiaj na temat przetasowań na scenie politycznej na, i na temat właśnie protestu tak naprawdę Konfederacji, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Konfederacja mówi wprost, chce unieważnienia wyborów parlamentarnych. Dzisiaj będę tak naprawdę przedstawiał film na podstawie artykułu, który pojawił się na interii fakty kropka interia kropka p l. Konfederacja chce unieważnienia wyborów parlamentarnych, zresztą zostawię wam linka. No rzecz nieprawdopodobna, tak, no bo jeszcze nigdy praktycznie wybory nie zostały unieważnione. Natomiast jakie tak naprawdę są argumenty Konfederacji? Dlaczego Konfederacja chce unieważnienia wyborów? Ja przypomnę, że przedstawiałem przepowiednię Jasnowidza Jackowskiego, który mówił o tym, że Konfederacja uzyska siedem procent poparcia. E, tak, jeszcze przed wyborami i rzeczywiście po prostu Konfederacja tyle uzyska, tam chyba sześć przecinek osiemdziesiąt sześć, tak, czy zaraz wam dokładnie powiem, ile to jest, no ale to jest około siedem procent. Dokładnie Konfederacja uzyskała sześć przecinek osiemdziesiąt jeden procent, tak. No właśnie, ale Konfederacja tak naprawdę chce unieważnienia tutaj mm, tych wyborów. No i jakie są zarzuty, tak? Co tak, jakie tutaj formułuje tak naprawdę Konfederacja zarzuty? Cytuję. Przypominam, że cytuję. W związku z tym, że zwłaszcza telewizja rządowa dopuściła się rozlicznych manipulacji, połamania prawa wyborczego, dopuściła się tak naprawdę największego zamachu na wolne, demokratyczne wybory, jakie były po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, dlatego w tej sprawie będziemy interweniować. Tak powiedział właśnie tutaj na konferencji prasowej w Sejmie jeden z liderów Konfederacji, prezes Ruchu Narodowego, poseł Robert Winnicki, tak? Tak tutaj właśnie powiedział na temat tego. A o co chodzi? Chodzi tak naprawdę o tutaj publikację sondaży wyborczych, tak, przy przedwyborczych. No i właśnie tutaj tak, zacytuję kolejną wypowiedź. Michał Wawer powiedział w ten sposób, radca prawny Michał Wawer powiedział w ten sposób. W ostatnią sobotę w trakcie ciszy wyborczej Telewizja Polska miała obowiązek opublikować przeprosiny, sprostowania i przede wszystkim opublikować sześć sondaży dających przekroczenie progu wyborczego Konfederacji. E, Telewizja Polska tego nie zrobiła, utrzymując swoich widzów, trzy miliony widzów wiadomości Telewizji Polskiej w przekonaniu, że Konfederacja z bardzo dużym prawdopodobieństwem nie przekroczy progu wyborczego. Koniec cytatu, tak powiedział właśnie Michał Wawer. No właśnie, i teraz trwa tak naprawdę dyskusja w społeczeństwie, czy rzeczywiście publikacja tak naprawdę tych sondaży pomogłaby Konfederacji, czy też nie, tak? Czy po prostu pomogłaby, czy też nie. No pamiętajmy, że Konfederacja wbiłaby praktycznie klin, tak? No bo praktycznie tutaj PiS ledwo, ledwo uzyskał tą większość parlamentarną, więc wystarczy, że kilka głosów więcej Konfederacja by zdobyła, wtedy praktycznie PiS musiałby wejść w koalicję z jakąś partią, tak? No, na przykład Jasnowidz Jackowski mówi o tym, że tutaj P S L praktycznie będzie po cichu współpracować, czy po prostu być koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości, ale gdyby na przykład ta, ten mariaż nie wyszedł, no to przecież PiS tak naprawdę mógłby, tak, mógłby po prostu w kluczowych przynajmniej ustawach to współpracować na przykład z Konfederacją. Oczywiście jest to taki zarys, no bo oczywiście na pewno tutaj niektórzy się oburzą, nie, to jest niemożliwe, oni nigdy nie będą z PiSu, z PiS-em, ale pamiętajmy, że tutaj też jest Sejm, tak, no tutaj nie da się działać po prostu w pojedynkę, żeby ustawić, uchwalić tak naprawdę ustawę, trzeba mieć tą większość parlamentarną, tak? Czyli rzeczywiście tutaj oni na, na tej podstawie chcą, chcą po prostu, chcą unieważnienia tych wyborów, chcą unieważnienia tych wyborów, bo miały się, miały być po prostu, Telewizja Polska miała obowiązek opublikować przeprosiny, sprostowanie, przede wszystkim opublikować sześć sondaży dających przekroczenie progu wyborczego Konfederacji, tak tutaj powiedział Michał Wawer, tak? Natomiast problem jest tego typu, że to było w ostatnią sobotę w trakcie ciszy wyborczej. No więc właśnie, czy to rzeczywiście mógłby tak naprawdę, telewizja mogłaby po prostu wtedy przedstawić te wyniki sondaży, tak? No wiadomo, że w sobotę praktycznie przed wyborami, w niedzielę były wybory, to, to jest cała doba, dwadzieścia cztery godziny cisza wyborcza. No więc jak jest cisza wyborcza, to tak nie za bardzo po prostu można publikować. No nie wiem, to jest sporne tak naprawdę, tak? Tutaj Konfederacja przesłała ten wniosek do sądu, to sąd to tak naprawdę rozpatrzy, tak? Teoretycznie tak, jest cisza wyborcza, więc nie można, ale to jest jakby tryb nadzwyczajny, bo to po prostu Sejm każe zrobić, znaczy sąd każe dokonać sprostowania, także no różnie to wpływa. No bo jaka tutaj mogła podzia- podziałać tak naprawdę jakby psychologia, tak? Że jeżeli Konfederacja nie łapie się do Sejmu, tak, no to przecież ludzie mogliby po prostu wtedy stwierdzić, a po co będę głosował na partię, e, tak, która i tak się nie załapie do Sejmu, tak? Jeżeli mam oddać głos, to rzeczywiście na jedną z kluczowych tak naprawdę partii, tak? Często jest taki głos. No na przykład mnie zdziwiło, że na, tam partia chyba Skuteczni Liroya miała około dwudziestu tysięcy głosów, nawet mniej. No nie chcę mówić już tutaj dokładnie, no ktoś, nie, nie, ktoś jest matematykiem, to nie wchodzi tam dokładnie, chyba dziewiętnaście tysięcy z groszem i tak dalej. Natomiast mm, zaskakujące jest to, że nawet Liroy po prostu jako muzyk, jako człowiek, po prostu muzyk, powinien mieć więcej fanów, tak? Więcej fanów tutaj powinien mieć e, i że oni praktycznie nie zagłosowali do niego. To jest dla mnie na przykład dziwne, tak? Że on w latach dziewięćdziesiątych sprzedawał setki tysięcy czy miliony po prostu kaset, czy później płyt e, no, i z tego nawet nie została garstka ludzi, którzy by go poparli, tak? Na jakaś... No wiadomo, że każdy na przykład muzyk ma swoją, ma swoją po prostu e, grupę fanów, tak? No i na przykład Liroy nie miał tutaj kilkudziesięciu tysięcy takich fanów, którzy go słuchali, którzy za niego by zagłosowali, a może po prostu jego program nie przekonał tak naprawdę tych wyborców. No więc tak to właśnie wygląda. No i teraz tak, kolejny cytat, tutaj kolejny cytat, jeśli chodzi o tutaj o radcę prawnego Michała, co mówił Michał Wawer. Zacytuję tutaj wam zaraz tutaj tą wypowiedź dotyczący właśnie, tylko to, czy tutaj dobrze mówię? Dobrze mówię po prostu imię, nazwisko, Michał Wawer. Mówi on w ten sposób, że Gdyby wynik Konfederacji sześć przecinek osiem procent, tutaj cytuję, był lepszy w każdym okręgu przeciętnie o jeden punkt procentowy, wprowadzilibyśmy co najmniej kilkunastu posłów więcej, zmieniając całkowicie arytmetykę sejmową, odbierając mandaty poselskie nie tylko Prawu i Sprawiedliwości, ale też Koalicji Obywatelskiej, ale też Sojuszowi Lewicy Demokratycznej, wszystkim tym partiom, które są zblatowane z PiSem. W układzie opartym na zasadzie my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Tak powiedział Wawer, tutaj cytuję, tak? Żebyście pamiętali, że ja tutaj cytuję wypowiedzi na, na za, za tak naprawdę artykułem na Interii. Czyli rzeczywiście można powiedzieć, tak powiedziałem, no gdyby Konfederacja miałaby większe poparcie, mogłaby mieć ten klin, tak, mogłaby wbić właśnie ten klin wyborczy, e, jeśli chodzi o, jeśli chodzi po prostu o głosy, tak. No tutaj troszeczkę kuriozalna sytuacja, jeśli chodzi o te wybory, no bo zobaczmy sobie, tak, e, PiS na przykład uzyskał czterdzieści trzy przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent głosów. E, to jest zdecydowanie mniej niż po prostu wiele osób się spodziewało. Przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego mówiła o tym, że PiS zdobędzie pięćdziesiąt sześć procent. Potem mamy Koalicję Obywatelską dwadzieścia siedem przecinek cztery procent. To uważam, że to jest dobry wynik, może nie bardzo dobry wynik, mogło po prostu tutaj Koalicja Obywatelska uzyskać większy, lepszy wynik. Potem mamy Lewicę dwanaście, tutaj z hakiem, tak, dwanaście sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć procent, to jest bardzo dobry wynik na Lewicę, wydaje mi się. W poprzednich po prostu wyborach było gorzej. Potem mamy P S L, to jest osiem przecinek pięćdziesiąt pięć procent, tam bodajże partia po prostu, znaczy P S L i Kukiz oczywiście, tak. Tam partia Kukiza praktycznie to wejdzie pięciu posłów z Kukizem włącznie. No i mamy Konfederację, Konfederację, która uzyskała niecałe siedem procent poparcia, tak, siedem procent poparcia. Znaczy, przerażające tak naprawdę jest to, że jakby dominacja jest tych dwóch partii, a jakby reszta partii ma takie głosowe praktycznie poparcie, tak? Czyli widać, że duża praktycznie polaryzacja jest w społeczeństwie, że na przykład nie ma takiej sytuacji, że trzy partie mają po trzydzieści procent, tak? Albo jedna partia tutaj ma czterdzieści procent, a reszta, a dwie partie mają po trzydzieści procent, tylko jakby rywalizacja toczy się między jedną partią po prostu, a między drugą partią, tak? Nie, tutaj te, w ten sposób to właśnie wygląda. No zobaczymy, czy tak naprawdę ten wniosek Konfederacji zostanie przyjęty, tak, do sądu, to sąd będzie rozpatrywał. Pytanie, czy rzeczywiście to by coś dało, tak? No ciężko jest mi powiedzieć, tak, czy akurat publikacja właśnie tych sondaży, bo tam było sześć sondaży, tak, publikacja ewentualnych tych przeprosin i tak dalej, czy to by w jakiś sposób zmieniło nastawienie wyborców, tak? Tutaj chyba trzeba było po prostu też osiągnąć, ile osób było niezdecydowanych, gdy szło do wyborów. Czy to by właśnie praktycznie przekonało, kto by oglądał w tym czasie telewizję, tak, czy to by był właśnie elektorat, czy to byli po prostu pełnoletni, niepełnoletni, także no wiele tak naprawdę to musiałoby na wiele kwestii wpłynąć.
Natomiast powiedzmy sobie wprost, że no to jest raczej mało prawdopodobne, żeby doszło do unieważnienia tutaj tych wyborów. Musiałaby naprawdę być po prostu jakaś poważna sprawa, żeby rzeczywiście doszło do unieważnienia tych wyborów, a raczej to jest dla mnie mało prawdopodobne, aczkolwiek istnieje taka możliwość, no nie wykluczam tego, tak? Nikomu nie odbieram takiego prawa. Napiszcie w komentarzu, co na temat sądzicie, czy rzeczywiście tutaj Konfederacja ma rację, czy też nie. Czy Konfederacja uzyskała tak naprawdę dobry wynik, czy też nie? Ciężko jest mi powiedzieć, tak? Na pewno z punktu widzenia na przykład Janusza Korwinę, Korwin-Mikkego, Mikkego, tak? Czy, przepraszam, jak to źle odmieniam tak to nazwisko. Natomiast oni praktycznie drugi raz weszli chyba po osiemdziesiątym dziewiątym roku, czy, czy Korwin-Mikke wszedł po prostu do Sejmu. Drugi raz na przestrzeni tych wszystkich lat, czyli na pewno po prostu to jest poniekąd sukces tej partii. Natomiast apetyty na pewno były większe. Tam. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.